Dzień dobry. Kulturystyka to jeden z najbardziej wymagających sportów. Wymaga poświęcenia wielu godzin intensywnego treningu, diety. O tym, jak dąży do wybranego przez siebie celu, ile godzin spędza na siłowni, skąd pomysł na to, co robi w tej chwili, opowie T V na mur beton nasz dzisiejszy gość, mistrzyni fitnessu i kulturystyki, pani Katarzyna Jankowiak. Dzień dobry, pani Kasiu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani Kasiu, skąd, jak zaczęła się pani przygoda z kulturystyką, skąd pomysł na taką właśnie pasję?
Tak naprawdę już em, kiedyś chciałam bardzo rusz- y, pójść na siłownię, e, zacząć coś robić, ale w Międzyrzeczu nie było siłowni. Więc jak tylko się otworzyła pierwsza siłownia, około pięć lat temu, tak zaczęłam chodzić i z miesiąca na miesiąc coraz bardziej mnie to zaczęło fascynować. E, później spotkałam osoby, które się y, zawodowo zajmowały tym sportem, no i tak mnie wciągnęły. <laughs>
A czym kulturystyka jest dla pani rodziny?
Początkowo byli... Jeszcze zanim zaczęłam startować w zawodach i gdzieś tam moje treningi niekoniecznie szły w dobrą stronę, e, czyli gdzieś tam troszkę za, za bardzo, za dużo ćwiczeń na nogi miałam, za bardzo mi się uda rozbudowywały, to rodzina rzeczywiście mi mówiła: Kasia, co ty robisz, a po co na tą siłownię chodzisz? Natomiast później, jak już wpadłam w dobre ręce, jak trafiłam na osoby, które e, pokierowały mną, e, tak naprawdę mm, znajomy zabrał mnie do sędziny zawodów sportów sylwetkowych. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że sam stwierdził, że już nie jest w stanie y, pokierować y, rozbudowy damskiej sylwetki i stwierdził, że po prostu trzeba pójść do kobiety. No i wtedy ta pani, y, ona mi wtedy, pamiętam, ustawiła pierwszy plan treningowy, no i tak sobie powolutku działałam. Wtedy miałam dietę, y, no i to były takie moje początki, byłam tym taka zafascynowana. I rzeczywiście pilnowałam się ilość treningów w tygodniu, jedzenie. No i potem pojechałam do niej chyba po czterech miesiącach czy pięciu. I ona mówi, to się szykujemy na zawody. <laughs> Ja sobie pomyślałam, gdzie na zawody, jak ja mam tak mocno schudnąć, gdzie, jak ja lubię jeść. No ale tak mnie pokierowała, że, że poszło. I wtedy już rodzina też zaczęła inaczej patrzeć. No.
To w takim razie, jak wygląda pani tydzień, czy jeden dzień życia kulturystki? Jakie ćwiczenia pani wtedy wykonuje? Bo rozumiem, że przed zawodami ten system ćwiczeń inaczej wygląda, ale w tym okresie, kiedy jest między zawodami, to też przygotowuje pani inaczej sylwetkę.
Tak, treningi są cały czas. W momencie, kiedy nie jestem przed zawodami, trenuję troszkę mniej, mniej więcej cztery razy w tygodniu. Natomiast w okresie zawodów to jest pięć treningów w tygodniu, plus jeszcze treningi cardio na czczo, czyli rano pobudka, Jakiś rowerek, bieżnia, po południu trening. No natomiast tydzień jest taki, że zawsze jest jeden dzień wolny, bez niczego, bez żadnego, bez żadnej aktywności. No.
Tak jak Pani mówiła, to lepiej jednak ćwiczyć pod okiem trenera. Czy w tej chwili ma Pani taką osobę, która pomaga Pani realizować właśnie ćwiczenia przed zawodami, czy sylwetkę po prostu?
Tak, cały czas jestem, mam tutaj y, trenera, który jest ym, legendą sportów sylwetkowych i tutaj rzeczywiście y, razem współdziałamy, układamy plany treningowe i cały czas jestem w konsultacji z nim.
Jeżeli chodzi o odżywianie, to jak układa Pani swoje menu? Widziałam też na Pani profilu na Facebooku, że bawi się Pani w różne, komponowanie różnych potraw i sama coś przygotowuje.
Ogólnie bardzo lubię gotować, y, ale polubiłam tak naprawdę gotowanie w momencie, kiedy ja się zaczęłam zajmować tym sportem. Ym, I yy, znaczy tak, posiłki szykuję sama i kluczem do wszystkiego jest to, żeby jednak unikać produktów przetworzonych. Żeby jednak e, kupować produkty takie, że wiemy, czym one są i samemu to wszystko przygotowywać. Natomiast e, kulturystyka, sam, e, sam moment em, tego, ten przedstartowy, gdzie tych produktów, które możemy jeść, jest troszkę mniej. E, muszę powiedzieć, że wz-, trzeba w sobie wyrobić kreatywność tworzenia tych posiłków, żeby czy objętości nabrały, czy e, żeby też troszkę to sobie urozmaicić.
Czy są ćwiczenia, których Pani unika albo Pani po prostu nie lubi, no ale trzeba je wykonać?
No niestety właśnie są takie dwa ćwiczenia, których bardzo nie lubię, a trener je mi wpisuje w każdą rozpiskę, bo podobno najlepiej działają, więc no.
Trenuje Pani już pięć lat, a pierwsze sukcesy kiedy się pojawiły?
Pierwszy swój start miałam w dwa tysiące siedemnastym roku i to były debiuty kulturystyczne, gdzie ym, była wyjątkowo licznie obłożona moja kategoria, bo chyba tam było szesnaście zawodniczek. E, no i ku zaskoczeniu wszystkim byłam druga, gdzie dla mnie to było jak zwycięstwo i poszło dalej.
Czyli uprawiając ten sport trzeba też e, mieć duże pokłady cierpliwości, żeby czasami doczekać się jakichś sukcesów na arenie, chociażby krajowej.
Przede wszystkim. Przede wszystkim cierpliwości, ale cierpliwości w kształtowaniu swojej sylwetki, żeby nie oczekiwać efektów po miesiącu, po dwóch, po trzech, bo to naprawdę trzeba, że tak powiem, przerzucić tego żelastwa, żeby, żeby efekty były. No.
A kto jest Pani idolem, jeżeli chodzi o kulturystykę czy fitness, może w kraju, czy z zagranicznych gwiazd może ktoś?
E, tak, mam tam e, kilka zagranicznych gwiazd. E, no akurat w Polsce, no muszę z przykrością stwierdzić, że jeżeli chodzi o moją kategorię, mm, no to tak niekoniecznie. Natomiast jeżeli chodzi o kategorię e, bikini fitness, mm, mam swoje takie idolki pod względem podejścia do tego sportu, bo tutaj trzeba być naprawdę mieć, że tak powiem, poukładane w głowie, żeby do tego podejść naprawdę rozsądnie. I nie da się pewnych rzeczy zrobić z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, tylko naprawdę trzeba cierpliwości, trzeba systematyczności, wytrwałości i takiej, takiej, no kurczę, słowa mi zabrakło, ale takiego właśnie, takiej wytrwałości, no. I tutaj rzeczywiście kilka tak, no.
To podstawa. Czy to drogi sport jest?
Na codziennie.
Znaczy pasja.
No, yy, właśnie, sport, hobby, dwa w jednym. Yy, natomiast na co dzień niekoniecznie, bo tak naprawdę yy, jedynie karnet na siłownię. Yy, dużo osób mówi właśnie, że yy, jedzenie, że ja bardzo dużo wydaję pieniędzy na jedzenie. Naprawdę wydaję mało. Bo to jest tak, że yy, nie kuszą mnie przekąski w sklepie, które yy, codziennie kupowane naprawdę robią kwotę. Nie kuszą mnie jakieś hot dogi na stacjach, gdzie też uważam, że te ceny są takie różne. Yy, kupując ryż, jak i mięso, naprawdę wydaję dużo mniej niż yy, osoby takie nietrenujące. Wydatki zaczynają się w momencie, gdy zaczynają się zawody. Wtedy rzeczywiście te wydatki są yy, spore. Koszt wyjazdu, koszt zakwaterowania. Niestety zawody międzynarodowe z, z cyklu Diamond Cup, na których też parę razy byłam, na jednym nawet udało mi się złotko wygrać, no to tam wpisowe jest bardzo wysokie. No ale dzięki temu możemy powalczyć z zawodniczkami, z najlepszymi zawodniczkami praktycznie z całego świata, bo Diamond Cup jest otwarty na cały świat, więc no to jest tak, że przez cały rok gdzieś tam się trenuje, trenuje, odkłada pieniążki po to, żeby potem właśnie na ten wyjazd pojechać.
Pojechać. E, roz-, opowiada Pani tak z pasją o zawodach, czyli rozumiem, że ta cała otoczka związana z zawodami, y, odpowiada Pani.
Piękna, ona jest piękna, naprawdę. I z zawodów na zawody, ja już sobie mówię, to już jest koniec, już mówię, gdzieś tam dwa tygodnie przed zawodami, już ten organizm jest troszeczkę zmęczony, no jednak dużo ruchu, troszkę mniej kalorii, no wiadomo, no trzeba spalić ten tłuszcz, który się uzbierało wcześniej. Um, już człowiek mówi, nie, to już koniec, już więcej nie startuję, ale tak naprawdę po zawodach, czy się wygrało, czy zajęło się trochę dalsze miejsce, to cała ta oprawa tak człowieka motywuje, że, że dalej chce startować.
To w takim razie proszę może naszym widzom przybliżyć, co oceniają w-, sędziowie.
No.
No, oprócz, e, sylwetki takiej głównej, na co jeszcze zwracają uwagę i czy przy poszczególnych zawodach, e, te oceny dotyczą innej partii mięśni? Jak, e, wygląda to od, od Pani strony właśnie?
Ja startuję w kategorii Bikini Fitness i tutaj najważniejsze są proporcje ciała.
Czyli, ym, szerokość bioder do szerokości ramion, wąskość talii, e, długość poszczególnych części ciała, więc tak naprawdę, y, dużą rolę odgry-, o-, odgrywają proporcje. Natomiast na drugim miejscu jest muskulatura. Chodzi też o to, żeby, e, proporcjonalnie była rozbudowana góra do bioder. E, no i oczywiście w kolejnej fazie odtłuszczenie organizmu, po to, żeby, e, wszystkie mięśnie były ładnie widoczne. Dlatego też na same zawody malujemy się ciemnym bronzerem. Chodzi o to, żeby te mięśnie były jeszcze bardziej widoczne, tak.
Mhm, bardziej widoczne, podkreślicie.
No.
E, No to y, jak wyjeżdżała Pani na takie zawody, na pewno y, no, spotykała się Pani z, ze wspaniałymi zawodniczkami. E, Czy, co mogłaby Pani o nich troszeczkę nam powiedzieć? E, Jak w ogóle wygląda to od kulis? Mm, No i czy nawiązała Pani sobie jakieś przyjaźnie takie na dłużej?
Oj, tak, tak. Powiem szczerze, że utrzymuję kontakt z paroma zawodniczkami, e, z zagranicy i tak naprawdę jak przyjeżdżamy na te zawody, mm, to, to jest jak taka rodzina. Naprawdę nie ma, y, na backstage'u jak jesteśmy, nie ma czegoś takiego jak, e, rywalizacja, e, tylko to jest taka jedna wielka rodzina. I te zawody, myślę, że one też są o tyle piękne, że właśnie, y, łączą, tam się chce jechać, bo tam są wszyscy z pasją i tam jest kultura, y, cała ta oprawa jest taka, no wiecie co, to jest takie fajne.
No a jak witają nowicjuszy właśnie, jak Pani pierwszy raz pojechała?
E, a też bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie, nie ma jakiegoś, muszę powiedzieć jeszcze, że na backstage'u jedna dziewczyna drugiej strój poprawi, e, czy powie, że coś tam się z włosami stało, że nie ma czegoś takiego, że jest rywalizacja i ja muszę wypaść ładnie, tak jak nie wiem, na konkursach piękności podobno tak jest, że dziewczyny sobie potrafią coś tam chować. Natomiast, e, tutaj jest właśnie takie wsparcie, em, współdziałanie.
Y, Oglądając takie pokazy z, mm, właśnie z, z, z jakichś zawodów kulturystyki czy fitnessu, e, no, z- zwracamy uwagę, że musicie się też pięknie poruszać.
Tak.
E, Czy korzysta Pani z, z pomocy jakiegoś specjalisty, czy też sama Pani po prostu ćwicząc gdzieś przed lustrem e, doszła do, do takiej perfekcji? Bo to jest trudne, pokazując masę, a jednocześnie trzeba się tak delikatnie poruszać.
Tak, dokładnie to był mój straszny problem. E, pamiętam moje pierwsze zawody, to przez rok czasu nie, nie oglądałam żadnych filmików, nie oglądałam zdjęć, bo nie mogłam na to, nie mogłam, bo tak śmiesznie się poruszałam, po prostu nie byłam przyzwyczajona ze sceną, w ogóle nie byłam też, e, ogólnie nigdy nie byłam osobą, która gdzieś tam się pokazywała, e, więc wyjście dla mnie pierwszy raz na scenę w bikini, e, to było, to było straszne. I jeszcze właśnie te wszystkie pozy, poruszanie się, dlatego mówię, długo nie mogłam oglądać żadnych relacji. E, natomiast później z zawodu na zawody mm, próbowałam przełamywać te bariery, oczywiście dużo chodzenia w szpilkach, na siłowni, e, trenowania. No i skusiłam się tutaj na lekcję u baletnicy, która uczyła mnie chodzić. No powiem szczerze, śmiechu było co niemiara, e, ale rzeczywiście dużo cennych wskazówek i Tak, teraz mija mi trzeci sezon startów, to muszę powiedzieć, że w tym roku e, naprawdę z miłą chęcią oglądam te filmiki i mogę powiedzieć, że jest lepiej. <laughs>
Pani Kasiu, jest tutaj mnóstwo Pani trofeów. Może tak, które jest dla Pani najważniejsze albo od którego się to wszystko zaczęło?
Rzeczywiście trochę się rozbierało, aż jestem sama e, zdziwiona. Natomiast e, wszystko się zaczęło od tego pucharku. To były debiuty e, kulturystyczne w dwa tysiące siedemnastym roku. E, no, wielka niespodzianka, zaskoczenie. Natomiast najcenniejszy jest ten. No, co prawda miejsce czwarte, można by pomyśleć, a co to czwarte miejsce, co prawda. E, bardzo takie niewdzięczne dla sportowca, bo jednak e, tuż za podium, tak, ale i tak tutaj e, to był mój drugi sezon startowy.
Już prawie na podium? Tak.
Sam w ogóle wyjazd na te zawody dla mnie był taki, taką niespodzianką, takim uwieńczeniem e, mojej działalności, tego co robię, a to, że wróciłam ze statuetką, a też nas było na scenie chyba z piętnaście osób. No, z piętnaście zawodniczek. E, też z całego świata, pamiętam, że wtedy wygrała prawdopodobnie chyba Meksykanka, więc mówię, było super.
Proszę, może trochę więcej powiedzieć o tych zawodach, bo jak Arnold, czyli rozumiem, że patronem jest słynny Arnold Schwarzenegger.
Tak, i co roku zawsze przyjeżdża na te zawody, co roku jest. W tym roku też byłam na Arnoldzie, akurat no nie udało się nic wywalczyć, ale widziałam Arnolda. Zawsze jest y, spotkanie z, właśnie z mistrzem, gdzie on tam opowiada y, o sobie, są wywiady. No, ogólnie impreza jest bardzo duża i fajnie tam jest być. <laughs>
Zwrócił uwagę mój, moją uwagę ten medal, który jest całkiem na zewnątrz, ze Strzegomia, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, Strzegom kamienna rzeźba. E, właśnie dzięki wygraniu na tych zawodach e, miałam możliwość pojechania na zawody Arnold Classic e, do Barcelony, więc też ma specjalne miejsce u mnie w sercu.
Czyli jak gdyby można powiedzieć, od tego się zaczęła już kariera międzynarodowa.
Strzegom. E, tak, tak, dokładnie. To były moje pierwsze zawody międzynarodowe.
A ten Medal?
E, Otwarte Mistrzostwa e, Wielkopolski. E, Zawody ogólnie mm, jest tak, że wszystkie zawody, te nasze fitness, kulturystyczne, no odbywają się dosyć daleko. Natomiast e, ten akurat jest w Grodzisku Wielkopolskim. Więc tak, jest bliziutko i e, to była w ogóle pierwsza edycja tych zawodów.
Tuż za miedzą.
E, no i też byłam druga, <laughs> więc jest sreberko. Tak, i teraz już fajnie się impreza przyjęła. E, Co roku się odbywa i co roku ma więcej chętnych e, też fajnie.
Zazwyczaj puchary mają kształt taki typowy, natomiast ten zwrócił naszą uwagę ze względu na oryginalność swoją.
Tak. <laughs> Jest, tak, jest wyjątkowy. A to są zawody, które organizuje pan Radek Słodkiewicz, mistrz kulturystyki, mistrz świata, mistrz Polski. Myślę, że też idol wielu osób i muszę powiedzieć, że właśnie bardzo fajnie on sam projektował te statuetki.
No.
Więc tutaj wszystko było naprawdę dopięte na ostatni guzik, więc takie wyróżniające się, nie?
Tak sobie rozmawiamy o zawodach, jest tutaj Pani tak zrelaksowana, ale na pewno harmonogram zawodów czasami jest bardzo napięty. To też powoduje stres u zawodników. Czy stres odbija się na sylwetce albo no, czy w jaki sposób może wpływać na, na, na rozwój mięśni?
Um, oczywiście tak, stres jest bardzo niebezpieczny i to nie tylko dla sportowca, chociaż dla sportowca działa to tak, że y, gdzieś tam troszeczkę może y, wpłynąć na formę, natomiast y, no, stresu należy tutaj szczególnie unikać przed zawodami. Natomiast jeżeli się zawody y, napiętrzą w terminach, y, może być to stresujące, ale też takie, takie motywujące, mobilizujące do działania. Y, Dla mnie jest zawsze pozytywne. Jak te zawody gdzieś tam troszeczkę częściej się odbywają, mm, tak wolę, niż gdzieś tam są troszeczkę rozciągnięte w czasie.
Czyli im więcej zawodów, to jak gdyby łatwiej opanować tremę, tak? Bo już jest jak gdyby Pani w tym cyklu przygotowań.
Tak, dokładnie. Tak.
Jaki jest klucz Katarzyny Jankowiak do wymarzonej sylwetki i co ewentualnie chciałaby Pani jeszcze poprawić?
No jeszcze muszę troszeczkę e, podziałać. Mm, mam jeszcze co do poprawiania. E, mówię, trzeba cierpliwości. E, gdzieś tam brakuje mi najważniejszych e, miejsc, że na, na, na niektórych zawodach. E, będę walczyła dalej. Teraz co prawda zrobię sobie troszkę przerwy, żeby odpocząć, żeby właśnie jeszcze e, nadbudować partię ciała, które muszę poprawić. E, no i myślę, że jeszcze parę razy wystartuję.
Ten sport na pewno wymaga wielu wyrzeczeń. Czego musi się Pani wyrzec? Albo z czego zrezygnować?
Mm, nie do końca bym unika- y, używała słowa zrezygnować, z tego względu, że mus-, y, pewnych rzeczy muszę unikać y, w okresie startowym.
Mhm.
Natomiast w okresie, mm, jeżeli starty się skończą i mam etap budowania y, masy mięśniowej, to jest tak, że tak zwana masa, <laughs> gdzie e, wszyscy zawsze mówią, o fajnie masa, natomiast e, ona też zawsze musi być poprowadzona w sposób taki rozsądny, no bo nie sposób gdzieś tam się e, zatłuścić, bo to później jest rzeczywiście ciężko zrzucić. Natomiast em, to jest taki harmonogram, że cały tydzień trzymamy się zdrowego jedzenia, tego co mamy rozpisane w diecie. Oczywiście muszę powiedzieć, że tego jest dużo, to nie jest tak, że my się głodzimy, ponieważ tego jedzenia naprawdę, jak może Pani widziała na Facebooku, że tego jedzenia jest naprawdę dużo, e, więc tutaj absolutnie nie ma mowy o głodzie. Natomiast raz w tygodniu jest zawsze taki posiłek, e, on się nazywa oszukany i wtedy jest pizza, burgery, cokolwiek.
Aha.
I muszę powiedzieć, że wtedy naprawdę to wszystko smakuje dużo, dużo lepiej niż jak się je na co dzień. No.
Też na Facebooku e, widziałam, że miała Pani fantastyczną sesję e, fotograficzną o charakterze militarnym. Jak się Pani czuła w roli modelki?
Tak. No, było to dla mnie stresujące, nowe doświadczenie. Pierwszy moment był taki, że trzeba było się oswoić z tym aparatem. Natomiast później e, z Pauliną wpadłyśmy w taką fajną komunikację, że no, sesja poszła naprawdę zaskakująco, wyszło dużo fajnych ujęć, które same mnie zaskoczyły. E, chwilami takie może trochę odważne, ale fajnie, bardzo zadowolona jestem.
Ale jak zwykle relacja fotograf-modelka jest bardzo ważna.
Bardzo ważna, bardzo ważna.
Tutaj ma, za Panią na stoliczku mamy też kasety wideo. Tu też Pani wspomniała o osobie, która robiła te zdjęcia. Czy mogłaby Pani naszym widzom opowiedzieć o, o, o tej osobie?
E, tak, jest e, w Polsce taki fotograf, który się nazywa Sylwester Szymczuk. E, I on właśnie odwiedza wszystkie zawody fitness i praktycznie każdy zawodnik, a na takich zawodach naprawdę potrafi być dwustu, trzystu zawodników e, i każdy zawodnik e, może u niego sobie zamówić taką płytę. Po prostu wszyscy mają, mogą mieć taką pamiątkę w postaci e, po prostu swoich zdjęć na płycie. No. Myślę, że taka pamiątka bezcenna, szczególnie jak się e, wróci do tego za parę lat, za paręnaście lat. Ja się śmieję, że będę miała co wnukom pokazywać.
Nazywać.
<laughs> Tak, że jak kiedyś babcia wyglądała. No.
Czy y, ma Pani wolny czas y, w tym sensie, czy oprócz y, Kulturystyki znajduje Pani jeszcze czas na jakąś inną swoją pasję?
E, W okresie startów głównie jestem skupiona jednak na e, treningu siłowym, e, na obowiązkach w pracy. Natomiast poza startami oczywiście bardzo lubię e, konno jeździć na basen, więc mm, w momencie, gdy nie szykuję się do startów, moja aktywność jest różna. Wtedy e, treningów siłowych mam mniej, jest mniej więcej powiedzmy trzy cztery razy w tygodniu, e, a poświęcam czas również e, innym pasjom.
Najbliższe plany to?
Za dwa tygodnie Mistrzostwa Świata. <laughs> Dziękuję bardzo.
To trzymamy kciuki. Jesteśmy wdzięczni, że w tym okresie takim już rzeczywiście bardzo intensywnym znalazła Pani dla nas chwilę czasu.
Dziękuję za zaproszenie.
Czy w takim mieście jak Międzyrzecz adepci kulturystyki znajdują przyjazną atmosferę?
Myślę, że coraz bardziej. Coraz, e, coraz więcej też widzę, że jest chętnych do e, treningów, e, co mnie bardzo cieszy, coraz więcej e, młodych dziewczyn widzę na siłowni, więc
Co by Pani powiedziała takim młodym ludziom, którzy chcieliby zacząć właśnie pracę nad kształtowaniem swojej sylwetki?
nie bać się, że się czegoś nie umie. Każdy kiedyś zaczynał. E, uczyliśmy się jeździć samochodem, rowerem. Nikt nie nauczył się z pewnymi, nikt nie urodził się z pewnymi umiejętnościami, więc wszystkiego musimy się nauczyć. Idąc na siłownię, nie bójmy się zapytać, e, poprośmy starszego kolegę, który widzimy, że y, trenuje, wie co robić.
Już
Zapytajmy się go. E, tak naprawdę ba- my bardzo chętnie powiemy, jakieś techniki zdradzimy, powiemy co i jak, co z czym zjeść. E, I nie bać się, naprawdę się pytać, pytać, jeszcze raz pytać. No, lepiej zapytać niż zrobić źle, nie?
Dziękuję. Jasne. To wszystkich młodych ludzi zachęcamy do odwiedzenia siłowni, na której Pani ćwiczy i ewentualnie po, po jakieś porady do Pani.
Tak.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie za, za wizytę, za, za rozmowę.
Zapraszam. Dziękuję.
Oczywiście trzymamy kciuki i życzymy pierwszego miejsca. Moim i Państwa gościem była Pani Katarzyna Jankowiak, nasza mistrzyni w fitnessie i kulturystyce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.